W drugą sobotę października dzieci, młodzież i dorośli należący do ruchu Światło-Życie i jednocześnie związani z Franciszkanami spotkali się we Wrocławiu.
Dzień Wspólnoty Ruchu Światło-Życie po rekolekcjach wakacyjnych organizujemy, żeby nie tylko spotkać się jako wspólnota Kościoła, która chce wołać do Ducha Świętego na nowo, przyjdź Duchu Święty, napełnij nas, bo te dary, które otrzymujemy, ciągle jakoś nam nie wystarczają, ale też żeby podziękować Panu Bogu za to wszystko, co dokonało się w czasie wakacji, w czasie tych rekolekcji piętnastodniowych i w tym zobaczyć nowo, nowy sens i siłę, żeby dalej we wspólnocie przede wszystkim wzrastać, nie pozostawić tych skarbów, które Duch Święty nam przynosi, gdzieś bez troski, bez opieki.
Na Dzień Wspólnoty przyjechałam po to, aby od nowa jakby przypomnieć sobie smak rekolekcji, aby przeżyć od nowa to, co tam, to, co tam czuliśmy wszystko, aby spotkać się z tymi wspaniałymi ludźmi, spotkać się z naszymi ojcami, którzy nas wspierają w tym wszystkim. No i przede wszystkim, żeby stworzyć, faktycznie poczuć tę taką naszą wspólnotę, którą mimo tego, że jesteśmy rozdzieleni po różnych częściach Polski, tworzymy jednak i żeby poczuć, że Pan Jezus jest wśród nas i, i nami się opiekuje.
Ale lepiej się na żywo zobaczyć niż tak na Facebooku. No i jest takie przeżycie jednak. Przyjechać tutaj, nowe miejsca, poznać nowych ludzi. Nawet takie spanie na, na karimatach w śpiworach jest takie, taką odmianą.
Te dni wspólnoty, które, które w formacji Ruchu Światło-Życie ksiądz Franciszek Bagnicki przewidział, one rzeczywiście są takimi bardzo dobrymi momentami, które jednoczą, ubogacają. Pokazują to, że są rodziny, które żyją tym charyzmatem, jest młodzież, są dzieci i dzieci mogą ożywić te, tych skostniałych rodziców, <laughs> a rodzice mogą się też podzielić czymś z dziećmi.
Duchu Święty, przyjdź, dotknij naszych serc, rozpal ognia żar.
Przedstawiciele poszczególnych wspólnot dzielili się spostrzeżeniami dotyczącymi swojego zaangażowania w organizowanie spotkań oazowych w rodzinnych parafiach.
Na spotkaniach omawiamy bardzo dużo rzeczy. W tej chwili akurat omawiamy modlitwy. Zaczęliśmy od Ojcze Nasz i po kolei y, rozmawiamy o modlitwach.
Trzeba pomagać, y, przygotowywać spotkania i nie sprawia to trudności, bo dogadujemy się y, po prostu.
Nasze spotkanie jest podzielone na części. Pierwsza część to jest modlitewna i praca z Pismem Świętym. Omawiamy różne fragmenty. Później przechodzimy do agapy, czyli mamy herbatę, jakiś poczęstunek i następnie przechodzimy do zabaw.
No i oczywiście zaczynamy modlitwą i kończymy modlitwą.
Na oazie nie tylko się modlimy, śpiewamy, bawimy się dobrze w zasadzie cały czas. I tu chodzi też o spędzanie razem czasu z innymi i po prostu integrować się. Nie musimy się modlić, żeby połączyć się z Bogiem. Możemy po prostu wiedzieć, że jest obok nas i że z nami siedzi.
Przynależność do oazy to także poczucie więzi, wspólnoty, często trudne do określenia.
Najważniejszym aspektem bycia uczestnikiem oazy jest to, że jesteśmy wszyscy razem w niej, w tej naszej społeczności.
Tam odnajduję wspólnotę. Nieważne, czy jest mi dobrze, czy jest mi źle, zawsze wspólnota ze mną porozmawia, zawsze mi pomoże, zawsze wesprze i rozweseli. Również wspólna modlitwa to jest, to jest coś, coś pięknego. Widać tą radość niesamowitą.
Na oazie rozwijamy się, tworzymy pewną grupę. Jest to całkiem fajna sprawa, bo możemy wszyscy ze sobą o wszystkim porozmawiać i ufamy sobie.
Nie czujemy się samotni, jak jesteśmy z kimś i w sumie wszyscy się jakoś dogadujemy i czujemy, że jesteśmy potrzebni komuś i chociażby dlatego ta oaza jest taka fajna.
Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił.
Studenci z Krakowa przygotowali ostatni punkt Dnia Wspólnoty. Było to nabożeństwo związane z tematem rocznej pracy formacyjnej. Narodzić się na nowo.
Będziemy rozważać teksty z Pisma Świętego, które odnoszą się do, do tegorocznego tematu roku, czyli narodzić się na nowo. Będziemy również razem wychwalać Pana pieśniami przy dźwiękach gitary.
Nowe narodziny polegają na uwierzeniu w Jezusa i właśnie jest taki powrót, można powiedzieć, do podstaw, żeby właśnie wzbudzić sobie to, co jest najważniejsze. Nie jakieś może nabożeństwo do czegoś tam, czy jakieś nowe formy pobożności, tylko po prostu wiarę.
Stanąć przed Bogiem zupełnie bez niczego. Zastanowić się, gdybyśmy mieli w tej chwili przejść przez bardzo wąską bramę do Niego, to co musielibyśmy zostawić w tym życiu, żeby, żeby przejść, żeby być z Nim. Myślę, że to dla mnie to jest właśnie narodzić się na nowo.
Narodzić się na nowo. Wydaje się tak trudnym zadaniem, jak przeobrazić zwykłe sobotnie popołudnie w niezwykły dzień wspólnoty.